Ja wam opiszę pokrótce, co się stało. Karol mówi, okej, Włodeczku, dajesz? Ja zrobiłem piękny wstęp.
Piękny wstęp, piękny.
Ale piękny. Rzadko robię taki dobry wstęp i Karol powiedział, okej, a teraz możemy nagrywać. I ja wtedy się poczułem oszukany.
Oszukany.
To...
Środa, najgorszy dzień tygodnia. Już nie poniedziałek, ale jeszcze nie piątek.
Nie, no już nie poniedziałek to chyba dobrze, nie? Bo ludzie nie lubią poniedziałku.
No ale jeszcze nie piątek.
Neuroscientist who discovered he was a psychopath.
To jest pan, który się nazywa James Fallon. Nie Jimmy Fallon, ale James Fallon.
Właśnie dałem się oszukać.
Wiem.
Myślałem, że to chodzi o tego Jamie'ego Fallona.
Też.
Ten pan był neuroscientologiem. Neuroscientolog na polski przetłumaczyć możemy, bo jesteśmy biegli w języku angielskim.
Biegli.
Bardzo łatwo. Będzie to osoba zajmująca się neuronami.
A to nie jest tak, że ona jest w kościele wyznawców neuronów?
Myślałem najpierw w ten sposób, ale później zauważyłem tam...
Że nie ma nic o Tomie Cruisie?
Tak, nie. To bardziej chodzi o to, że to jest naukowiec, który zajmuje się mózgiem.
A, naukowiec. Czy nie modli się do mózgu?
Tak, tak. Nie. Ten pan zbadał swój własny mózg. Ja myślę, że każdy powinien coś takiego kiedyś zrobić u siebie.
O, ryzykowne.
I tutaj mamy porównanie na zdjęciu normalny mózg i jego mózg. Zauważcie, po prawej stronie mamy masę dziur u niego i to jest właśnie część odpowiedzialna za sympatię, współczucie, w ogóle zdolność odczuwania czegokolwiek. I u niego to jest no...
Postukaj. I co?
Wiesz, no tu jest okej, ale tu po prawej jest strasznie dziurawo.
Pusto?
Nie to, że pusto, tak jakby nieaktywne są te obszary mózgu.
To jeszcze postukaj.
No nieaktywne są te obszary.
Nieaktywne są?
Nieaktywne są, synapsy nie działają. Co jest fajne w tym artykule, to jest to, że on nie był psychopatą. On ma wszystko to, co powinien mieć psychopata w mózgu, czyli te zmiany, które jakbyśmy zbadali psychopatę, to by się okazało właśnie, że tu mu coś nie działa. On mówi, że zawsze był kochany w swoim życiu i zawsze wiedział, co trzeba zrobić, żeby było dobrze. I faktycznie, jak się tak zastanowił później, to wyszło, że nie potrafiłem jak jakby się wbić w sytuację tej osoby, nie potrafiłem mu współczuć, ale wiedziałem, że należy zrobić tak, żeby było dobrze.
No właśnie.
Wiesz, że ja mam wrażenie, że bardzo dużo ludzi tak ma? Nie współczuję faktycznie, ale wiesz, że na przykład pasowałoby współczuć.
I pomyślcie sobie, jak bardzo ten gość się musiał zdziwić, robiąc badania tych różnych mózgów, przekrojów tych mózgów i w ogóle, nie wiem, tam skanów, jak zobaczył swój.
No.
Tam mówi, że mógł to oczywiście schować wszystko, ale stwierdził, że więcej zarobi, wydając książkę o sobie i postanowił opisać własną historię, a książka zowie się Psychopath Inside.
Właśnie. Z plusów można na pewno zaliczyć to, że jeszcze nikogo nie zabił.
Tego nie wiesz.
Ale to... No, to co, kłamałby?
Jest psychopatą, który mówi, że jest psychopatą. Gościu, to jest jak podwójne zaprzeczenie.
Nie wierzę, że mógłby powiedzieć, że jeszcze nikogo nie zabił, a potem faktycznie zabił.
Aha. Teraz wyjdzie wewnętrzne zen Włodka, który będzie mówił: nie, Karol, ludzie są dobrzy, ludzie są super. To nie jest tak, że jakby teraz na przykład zabrakło prądu i zabrakło wody, to ludzie by się rzucili na supermarkety i zaczęliby okradać. To nie byłoby tak. Puszczaliby babcię przodem, a potem wszyscy razem trzymając się za ręce śpiewalibyśmy pieśni przebłagalne. To nie jest tak, że gdyby skończyła się woda, ludzie by się zabijali o wodopój. Nie! Ludzie są dobrzy. To nie jest tak, że jak musisz czekać 30 sekund więcej w jednej kolejce do kasy niż w drugiej, to mówisz sobie pod nosem: kurwa, nienawidzę tego kraju. Nie! Ludzie są dobrzy! Ludzie są tutaj w środku dobrzy!
Czy wiesz, jak się nazywa to, co ty robisz? Ignorancja.
Sarkazm wolę.
Nie, ignorancja.
Nie jestem ignorantem.
Nie jesteś. Zalecenie na dziś to zbadać sobie swój mózg.
Oczywiście. Mhm.
Zrobić sobie komputerową tomografię, zbadać i wtedy zobaczycie, czy jesteście, a może jesteście. I wtedy z tą wiedzą będziecie mogli lepiej kroczyć przez życie.
Na dole jest najnowszy odcinek Do kina, gdzie recenzujemy bardzo zgrabny film Hunger Games, część druga.
Hunger Games.
Hunger powiedziałem.
Wiem, ale ja powiedziałem Hungry Games. A poza tym pamiętajcie, że macie być od teraz na zawsze po wsze czasy stronniczy.
Lekko.
Jak mnie podpuszczasz, to podpuszczaj mnie przynajmniej tak, żebym powiedział prawdę. <laughs>
Nie wszystko się może udać w życiu, tak?
Kedarze. Nie, nie, na pewno nie. Na przykład dziecko może się komuś nie udać.
Ale temu...